Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zwracam się z wnioskiem o przerwę i konwent seniorów, żeby pan marszałek wyjaśnił, dlaczego nie chce, żeby to pani premier w tej Izbie, a nie pan minister skarbu na komisji wytłumaczyli kulisy upadku państwowego przewoźnika lotniczego Eurolot. Uzasadnienie. Eurolot upada. Lata tylko do 31 marca. Gwoździem do trumny była umowa ze spółeczką wydmuszką 4 You Airlines. Miliony złotych strat i 300 osób na bruk to są skutki tej umowy. I wielokrotnie na komisji, w interpelacjach ostrzegaliśmy pana ministra skarbu, że to się skończy katastrofą. Minister skarbu wiedział, że Eurolot wchodzi w biznes ze spółką lotniczą, która nie miała samolotów, nie miała licencji, nie miała pozwoleń, a kapitał założycielski był mniejszy niż 1/30 OLT Express. Ostrzegaliśmy pana ministra, że w ten sposób Eurolot wspiera nie tylko konkurencję dla samego siebie, ale i dla LOT-u. Ostrzegaliśmy też pana ministra, że wpływ na zawarcie tej umowy mogło mieć to, że żona prezesa Eurolotu była w relacjach biznesowych z właścicielami tej spółki. Dlatego konieczne jest, żeby to pani premier z tego miejsca wyjaśniła, dlaczego minister skarbu nie reagował, dlaczego nie słuchał ostrzeżeń posłów i dlaczego bronił prezesa Eurolotu Tomasza B. Mówię Tomasza B., bo ten pan ma zarzuty prokuratorskie za działanie na niekorzyść innej spółki lotniczej. A właściciel tej spółki mówi o nim tak. Ta grupa przysłużyła się niejednej linii lotniczej w Polsce. Tylko Enter Air wyszedł obronną ręką. Inne firmy, w tym państwowe, nie miały tyle szczęścia i albo już upadły, albo grozi im upadłość. W związku z tym, Wysoka Izbo, myślę, że jest oczywistym, że informacja powinna wyjść od pani premier na tej Izbie, a nie od ministra na komisji. I ostatnie zdanie. Proszę też panią premier o wyjaśnienie, dlaczego prezes Tomasz B.
Proszę kończyć.
z zarzutami prokuratorskimi ma ciepłą posadkę w spółce Wro-LOT Usługi Lotniskowe, reprezentując prawdopodobnie Polskie Linie Lotnicze LOT.
Wniosek formalny.
To jest wydruk z KRS-u sprzed kilku dni. Oczekuję odpowiedzi i debaty na tej sali.
Panie pośle, czas się skończył. Pan w ogóle nie złożył wniosku formalnego. Proszę bardzo.
Panie marszałku, wypowiedź zacząłem od złożenia wniosku formalnego, po czym poinformowałem pana, że przechodzę do uzasadnienia.
Okej. Przyjmuję do wiadomości. Konwent.